5750.
Właśnie zakończyły się pierwsze zawody Polskiej Ligi Klubów na Szymanowicach. Jesteśmy już po łowieniu. Drużynowo zdobyliśmy drugie miejsce. Ja o swoim łowieniu mogę powiedzieć tyle, że wczoraj nie byłem zbyt konsekwentny. Skakałem styczki na odległościówkę, co dało dość słaby wynik. Dzisiaj jednak się poprawiłem. Łowiłem pierwszą godzinę tyczką, gdzie złowiłem prawie 60 płotek i okoni. Później przeszedłem na odległościówkę, dołowiłem 3 duże leszcze. To dało dwójkę sektorową, wynik prawie 6 kg. Jestem zadowolony z dzisiejszego łowienia. Myślę, że dałem z siebie wszystko i bardzo podobały mi się te zawody.
Spławikowa Liga Klubów dobiegła końca. Po dwóch dniach zawodów udało nam się drużynowo zająć drugie miejsce. Jesteśmy bardzo zadowoleni. Jest to mój debiut w drużynie Bolandu, ale myślę, że wszystko będzie się jeszcze rozwijało. Ogólnie po dwóch dniach wędkowania zająłem piąte miejsce indywidualnie, także też bardzo dobry wynik.
No, zawody na wysokim poziomie, chłopaki, którzy zaczęli to organizować, sprostali zadaniu. Także myślę, że dalsze zawody też będą fajne. No i tyle. Troszeczkę pogoda nam pokrzyżowała plany, ale ogólnie jest dobrze. Dobry wynik drużynowyśmy zdobyli, z tego jesteśmy bardzo zadowoleni. I tyle. Dziękuję.
Skończyliśmy dzisiejsze zawody. Dzisiaj niestety musiało się zakończyć pół godziny wcześniej, ponieważ sami widzicie, jaka pogoda jest. Zastała nas burza i trzeba było szybko się ewakuować z łowiska. Jesteśmy mega zadowoleni z łowienia, ponieważ drużynowo wywalczyliśmy drugie miejsce. Myślę, że tylko dzięki naszemu konsekwentnemu łowieniu i taktyce łowienia odległościówką, pomimo naprawdę trudnych warunków, które były dzisiaj, bezwietrzna pogoda, ogromna wilgotność powietrza, te ryby było widać, jak chodzą pod powierzchnią wody. Skupiliśmy się na łowieniu maczami i każdy z nas coś tam wydubał. Mi udało się osobiście w moim sektorze upolować leszcza i jazia. Może nie był to dzisiaj jakiś super wybitny wynik, ale całokształt i tak uważam za bardzo udany. Wczorajsza dwójka, dzisiaj siódemka sektorowa.
Witajcie, po dwóch dniach zajęliśmy drugie miejsce, jestem bardzo zadowolony. Wprawdzie zawsze człowiek ma niedosyt, że jest na drugim miejscu, a nie wygrał, ale postaramy się następnym razem wygrać. Dziękuję serdecznie organizatorom za bardzo sprawne i fajne zawody i gratuluję swojej drużynie i wygranym również.